A teraz pora na prezentację drużyny bydgoskiej z numerem 9 Tomasz Gollob, lider tego zespołu, 30-letni zawodnik. Zwycięstwo w Grand Prix Niemiec w Berlinie. Mamy nadzieję, że tym razem wreszcie Tomasz Gollob rozpoczął marsz po złoty medal indywidualnych mistrzostw świata. A Andreas Jonsson zdołał wygrać z Tomaszem Gollobem już w tym sezonie w dwóch meczach trzykrotnie. A więc Tomasz Gollob w czerwonym kasku, jego partnerem jest niebieski Przemysław Tajchert, Andreas Jonsson w białym i w żółtym Mirosław Kowalik. Zaczynamy wielkie derby. Ruszali się troszkę na starcie. Tomasz Gollob znakomicie spod taśmy, Kowalik jest na drugiej pozycji. Tam pięknie jeszcze przy krawężniku wchodzi Tajchert. Czy wyjdą? Tak jest, na podwójne prowadzenie bydgoszczanie. Tomasz Gollob przed Przemysławem Tajchertem, potem Kowalik i Andreas Jonsson na czwartym miejscu. Już instrukcja od Tomasza Golloba. On lewą ręką pokazywał Tajchertowi, gdzie ma jechać. Trzymać się krawężnika. To polecenie od Tomasza Golloba, które stara się wypełnić Przemysław Tajchert. Idealnie teraz współpracują na torze bydgoscy żużlowcy. Kowalik nie rezygnuje, próbuje atakować Tajcherta, ale bardzo twardy tor. Teraz najlepszy tor jazdy to ten przy krawężniku. Tomasz Gollob przyklejony niemal do Przemysława Tajcherta. Nie ma miejsca, aby wcisnąć się Mirosław Kowalik, bo tego miejsca po prostu nie robią mu bydgoszczanie. Jeszcze jedno okrążenie. Pilnują tej podwójnej zdobyczy gospodarze, a Kowalik jeszcze próbuje. Tajchert jakby też teraz troszkę zaniepokoił się akcją toruńskiego żużlowca, ale chyba niepotrzebnie, bo jadą kapitalnie zawodnicy gospodarzy. 5-1 i wielka owacja przeważającej części trybun, bo oczywiście znacznie więcej kibiców tu na tym stadionie mają gospodarze. Pięknie pojechali Tomasz Gollob i Przemysław Tajchert. No i tym bardziej podziw należy się Tajchertowi, że nie było tutaj tego typowego rozprowadzania. Tajchert właściwie sam tą błyskotliwą akcją w pierwszym wirażu wyrobił sobie pozycję.
Dzień dobry, profesorze. Jak to się rozstawia kolegów w pierwszym łuku?
Że staram się pomagać. Dzisiaj jest bardzo ciężki mecz, wszyscy o tym dobrze wiemy i każdy punkt jest na wagę złota. W związku z tym mój uczeń wykonuje to, co jemu poleciłem przed biegiem.
Zobaczymy.
Dziękuję pięknie.
Na razie w tym sezonie lepsze wrażenie zostawił Rickardsson, bo mimo iż Tomasz wygrał Grand Prix Niemiec, to jednak dwukrotnie właściwie trochę lepszy od niego był Rickardsson w bezpośredniej walce.
No ale na pewno wynik się liczy. Tomasz wygrał Grand Prix, jest liderem Grand Prix. No i wierzymy, że w Coventry musi bronić tego przodownictwa w tej klasyfikacji.
Tomaszowi Gollobowi partneruje Przemysław Tajchert w niebieskim kasku, a Rickardssonowi Tomasz Chrzanowski w białym. Ciekawy też będzie pojedynek dwójki młodzieżowców. Uwaga, Tomasz Gollob czy Rickardsson? Lepszy start Golloba, Rickardsson zostawiony za plecami, bo także świetnie Przemysław Tajchert. Co teraz zrobią torunianie? Rickardsson na pewno już rozzłoszczony mocno przebiegiem tego pierwszego wirażu, rzucił się w pogoń za dwójką Bydgoszczan, a Tomasz Gollob znów pokazuje Teichertowi, jak ma jechać, no ale ciężko będzie to osiągnąć z Rickardssonem, który już zabrał się za atakowanie żużlowca z Bydgoszczy. Przemysław Teichert na razie pilnuje krawężnika, a Rickardsson tuż za nim. Teraz próbuje po zewnętrznej zaatakować szeroko, nawet za Tomasza Golloba. Niesamowity atak Tony'ego Rickardssona, czy przyniesie mu skutek? Na razie powstrzymywany Szwed skutecznie, ależ kapitalnie teraz wszedł za Teicherta. No i chyba sobie poradzi? Nie! Świetna kontra Przemysława Teicherta i znów wejście Rickardssona, tym razem pod Tomasza Golloba. Niesamowita walka w tym wyścigu. Tomasz Gollob na czele, już nie czeka na Przemysława Teicherta. Musi obronić tą pierwszą pozycję. Gollob przed Rickardssonem, potem Teichert i dopiero Chrzanowski na końcu. Ależ to była niesamowita walka. No i mieliśmy próbkę tego, co potrafi wyczyniać na torze Tony Rickardsson. No właściwie w powtórkach to myślę, że warto byłoby nawet w całości ten wyścig obejrzeć. Tak był pasjonujący i tak przemyślanie rozgrywał go Tony Rickardsson, choć oczywiście no, tak długo zajęło mu wyprzedzenie Teicherta. Proszę Państwa, Tomasz Bajerski, obok niego ustawi się pod taśmą Tomasz Gollob, potem na kolejnym polu startowym Tony Rickardsson, no i pod samą siatką Przemysław Teichert. Okazja do rewanżu dla Tony'ego Rickardssona. Wygrał z Tomaszem Gollobem w półfinale Grand Prix Niemiec, w finale także wyprzedził Polaka, a potem został wykluczony, ale teraz już dzisiaj z Gollobem przegrał. Tomasz Gollob czy Tony Rickardsson? Gollob na razie, ale Rickardsson to szwany lis, atakował po zewnętrznej. Teraz przyciął do krawężnika, ale szybki jest Tony Rickardsson, no ale przewidział to Tomasz Gollob, zablokował świetnie tę akcję. Rickardsson teraz tuż za plecami Tomasza Golloba. Te emocje w tym biegu dopiero się, proszę Państwa, zaczynają. Tony Rickardsson jak nikt inny potrafi atakować za pleców. Tomasz Gollob wychodzi, kapitalny znów pojedynek. Świetna akcja Szweda, jeszcze lepiej odparta przez Tomasza Golloba przy krawężniku Tony Rickardsson i znów widzi Szwed, że jest szybki, że dotrzymuje kroku Tomaszowi Gollobowi. Trzeci Bajerski na czwartej pozycji jedzie Teichert, oni się nie liczą tutaj w walce o te najwyższe zdobycze punktowe. Trwa pojedynek Tomasza Golloba z Tonym Rickardssonem. Teraz już odjechał Szwedowi Tomasz Gollob. Już ciężko będzie Rickardssonowi zniwelować tę przewagę. On już to zrozumiał. Spojrzał, gdzie jest Bajerski i chyba zadowoli się już remisem w tym wyścigu. A tam teraz niebezpieczna sytuacja. Dość desperacki atak Teicherta zakończony jego upadkiem. Na szczęście nic poważnego nikomu się nie stało. Ambitnie do końca atakował Przemysław Teichert, za co kibice bydgoskiej drużyny nagradzają go brawami.
Oczywiście te brawa także dla Tomasza Golloba. Znów świetny pojedynek z Tonym Rickardssonem, tym razem taki bardziej bezpośredni, bo w tym pierwszym starciu Rickardsson jakby bardziej atakował partnera Tomasza Golloba niż jego samego. Teraz mieli okazję powalczyć. Łokieć, gorączkowa praca także.
Tomasz Gollob w tej chwili jeszcze uzgadnia z Leszkiem Tellingerem ostatnie poprawki. Tomasz, ten atak przy bandzie
Delikatnie poleciał.
był gwoździem do trumny Rickardssona, ale to był atak a la Carmichael z Supercrossu. Czy tam było tyle miejsca, że człowiek z gumy jak ty tam jeszcze mógł wejść?
<laughs> Myślę, że konkurenta miałem w tym biegu zacnego i no, ciężko by było, gdybym przegrał. Wiemy, że drużyna przyjezdna Apator nas ściga i trzeba uciekać w każdym biegu i każdy punkt. No cóż, moja rola jest w tym, żeby odbijać ataki Tony'ego, a myślę, że on będzie chciał mi dzisiaj jeszcze nieraz pokazać, że on jest szybszy na tym torze.
W tym poprzednim wyścigu miałeś uwagi do Przemka Tajcherta po wyścigu. O co tak dokładnie chodziło?
Znaczy, żeby nie robił błędów, źle wjeżdża w łuki za ciasno i nie może, że tak powiem, łagodnie jechać po łuku i wykantowuje motor, staje, nie daje się motocyklowi rozpędzić.
Spędzić.
Dlatego to tylko jemu mówiłem i myślę, że wnioski wyciągnie, ale jak na razie dobrze jedzie, jedna wpadka to jest bardzo mało.
Chciałbyś skończyć to na czysto, gładko 15.
Znaczy, chciałbym dobrze pojechać, żeby moja drużyna wygrała, bo przecież wszyscy chcemy jechać w playoffach i wiemy, kto jest najgroźniejszy, a tak się składa, że ta drużyna jeszcze inne są bardzo mocne, które będą się liczyć w części medalowej.
Dziękuję bardzo. Wracamy na tor.
A więc trzeci dzisiaj pojedynek Tomasza Golloba z Tonym Rickardssonem i chyba jeszcze nie ostatni, bo należy się spodziewać, że obu zobaczymy w 15. wyścigu. A partnerem Tomasza Golloba będzie młodziutki 19-latek Łukasz Stanisławski, który dostał szansę w miejsce bardzo słabo spisującego się, albo w ogóle nie spisującego się dzisiaj Jasona Lyonsa. 3 starty Australijczyka, 3-0 przywiezione, nie zdobył ani jednego punktu Lyons. No i chyba słusznie Jerzy Kniaź daje szansę młodemu.
No na pewno ja uważam, że skoro obcokrajowiec, którego się kontraktuje, nie robi punktów, no to uważam, że należy stawiać na Polaków.
Ulubiony tor Tomasza Golloba, ten pod siatką, ale po prawej ręce będzie go miał Tony Rickardsson. Jak też zakończy się ten trzeci pojedynek dwóch wielkich gwiazd światowego Speedwaya. Tomasz Gollob idealnie trafił w taśmę. Już ścina do krawężnika. Andreas Jonsson także chyba nie da rady, chociaż świetnie teraz Andreas Jonsson wyprzedza Tomasza Golloba. Rickardsson czwarty, ale już przechodzi przed Łukasza Stanisławskiego bardzo szeroko Tomasz Gollob. Oby nie zapłacił za to utratą miejsca. Teraz ścina do krawężnika. Świetna akcja Tomasza Golloba. Znów tasuje się z Andreasem Jonssonem. Rickardsson także wchodzi w tę lukę. Niesamowita walka w tym biegu. Pozwolił wyprzedzić się Jonssonowi Gollob, ale akcję Rickardssona już zablokował. No teraz nie wie, co ma zrobić. Czy walczyć o zwycięstwo z Jonssonem, czy pilnować czyhającego na jego błąd Rickardssona. Rickardsson czy Gollob. Teraz walka o drugą pozycję na czele Andreas Jonsson. Tomasz Gollob Dalej próbuje i bronić drugiej pozycji, także atakować chyba Jonssona. No już przyjmuje niesamowitą pozycję jeździecką na prostych, aby jeszcze przyspieszyć jazdę swojego motocykla. A Rickardsson znów nęka Tomasza Golloba. Teraz atak na ostatnim wirażu szeroki Tony'ego Rickardssona. Czy będzie skuteczny? Nie. Ale wygrywa bieg Andreas Jonsson, a więc ten trzeci. Tomasz Gollob po raz pierwszy dzisiaj pokonany, choć po raz trzeci lepszy od Tony'ego Rickardssona. Wielkie, wielkie brawa dla całej trójki żużlowców, bo stworzyli nam rzeczywiście tutaj świetne widowisko. Pytanie, jak Szwed rozegra ten wyścig? Czy w ogóle będzie wdawał się w walkę z Tomaszem Gollobem, czy też być może puści nawet Tomasza Golloba do przodu, aby przypilnować drugiej pozycji? No, trudno powiedzieć, jak to się wszystko rozstrzygnie. Może sportowa ambicja nie pozwoli na to Szwedowi, a Tomasz Gollob nawet jeśli czwarty raz wygra z Tonym Rickardssonem, to mogą się to okazać takie pyrrusowe zwycięstwo. Już za moment decydujący wyścig tego spotkania. Niewielkie szanse gospodarzy, ale jednak są na to, aby choć zremisować to spotkanie. Jeszcze przerwana procedura startu, za daleko od taśmy stanął Rickardsson. Kierownik startu nakazał mu zbliżyć przednie koło do taśmy i uwaga, Tomasz Gollob czy Tony Rickardsson? Rickardsson szeroko, Gollob ciasno, ścina do krawężnika Rickardsson, Tomasz Gollob bardzo, bardzo szeroko pod samą taśmą i Rickardsson na czele, ale kolejna wiraż i kolejny atak Tomasza Golloba i znów przy krawężniku jeden pod siatką, drugi. Teraz pełną mocą motocykle obu zawodników. Tuż za tylnym kołem Rickardssona przeszedł Tomasz Gollob ciasno przy krawężniku. To nic jednak nie dało. Trzeci jedzie Jonsson, czwarty jest Protasiewicz, a więc Torunianie chyba wygrają ten mecz. Na to wszystko wskazuje, ale tutaj toczy się pasjonujący pojedynek. Pojedynek, który jest ukoronowaniem tego meczu. Tomasz Gollob świetnie wyprzedza Tony'ego Rickardssona. Niesamowita znów walka. Na drugim i trzecim miejscu jednak żużlowcy Apatora, więc oni chyba zostaną zwycięzcami tego meczu. Jeszcze po zewnętrznej próbuje Protasiewicz, a Tomasz Gollob no teraz mógłby tylko spróbować spowolnić nieco stawkę zawodników, aby dać szansę Protasiewiczowi, ale nie może tego uczynić, bo czyha tylko na właśnie taką jazdę Golloba Rickardsson. Szeroko Gollob, ciasno Rickardsson. Ostatni wiraż, kto będzie szybszy na mecie? Tomasz Gollob, ale mecz wygrywają Torunianie. 3-3 w ostatnim wyścigu i rozczarowanie w przeważającej części trybun. Szaleją tylko kibice z Torunia. Szwedzi cieszą się. Myślę, że Tony'emu Rickardssonowi ta czterokrotna porażka z Tomaszem Gollobem w tym meczu specjalnie humoru nie zepsuła w kontekście tego, że jego zespół okazał się dzisiaj na torze w Bydgoszczy lepszy o 4 punkty od gospodarzy.
No rzeczywiście Tony Rickardsson w dniu dzisiejszym zdobył 13 punktów, 4 razy spotykając się z Tomaszem, 4 razy musiał uznać wyższość Tomasza. No sam Tomasz to jednak troszeczkę za mało w zespole bydgoskim. Robił co mógł, dwoił się i troił.
Na pewno 14 punktów tego zawodnika to jest bardzo dużo. Tak.
Jest ze mną Tomasz Gollob, który dzisiaj pracował jak mógł dla zespołu Polonii Bydgoszcz. 14 punktów, tylko jedna porażka z Andreasem Jonssonem w 12 biegu. Tomasz, jak oceniasz te zawody?
Bardzo dobrze, jeśli chodzi o mój występ, no chyba nic więcej wykrzesać z moich motocykli ze mnie nie można. 14 punktów na 15 możliwych. Można powiedzieć, 4 razy pokonałem samego Tony'ego. Jest to duży wynik dla mnie, ale cóż, ja z tym się nie cieszę. Cieszyłbym się, gdyby moja drużyna wygrała, miał większą radość, a stało się tak, że przegraliśmy.
Będziemy mieli okazję obejrzeć teraz wyścig szósty, w którym jechałeś razem z Przemkiem Tajchertem i miałeś za rywali Tony Rickardssona i Tomka Chrzanowskiego.
Znaczy, założenie było takie, żeby w każdym biegu przywozić jak najwięcej punktów, stąd czekałem na Przemka, czekałem, czekałem, ale Tony jest tak niespokojny w tym jeżdżeniu, że pokazuje się z małej, z dużej, z lewej, z prawej i ciężko mi było tak wymanipulować, żeby tego Tony'ego przywieźć na trzecim miejscu. Jest to dobry zawodnik, nawet bym powiedział, że bardzo dobry i widzimy przy tym oglądaniu, przy hamowaniu i złączeniu się z Przemkiem z wyjścia, przede wszystkim z wyjścia, Tony jeszcze próbował po małej, po małej, aż ta sztuka jemu się udała i jak zobaczyłem, że Przemek jest wyprzedzany, już nic innego mi nie pozostało, jak jechać do przodu.
Nawet bardzo. Powiedz Tomasz, czy jeżeli ma się tak szybki sprzęt, jakim ty z reguły dysponujesz na bydgoskim torze, to jest trudno holować zawodnika takiego jak Przemek Tajchert?
Znaczy generalnie jest trudno holować w każdych warunkach. W każdym biegu jest jeden zawodnik, który jest no, bardzo dobry i tutaj trafiliśmy z Przemkiem na wyśmienitego zawodnika, gdzie no prawie to się udało, ale nie do końca. Nic więcej nie mogę zrobić. No, mogę zajeżdżać, powiedzmy kierować torem jazdy, zawężać, powiedzmy, no, zajeżdżać w tym zrozumieniu, że jadę jego torem, no ale w momencie, gdy się to nie rozpędza, nic nie mogę zrobić.
Tak jak tutaj mamy okazję zobaczyć, gdzie Tony usiłował wejść pomiędzy Teicherta od ciebie.
Toni mądrze pojechał pod zawodnika. Przemek się ogląda na zewnętrzną, Toni jest po wewnętrznej. Niepewne wejście Przemka skończyło się tym, że Toni jego wyprzedził, ale tutaj nie można mieć pretensji do Przemka, dlatego że Przemek jest takim zawodnikiem, jakim jest i on dzisiaj swoje zrobił. Te punkty, które miał zrobić, jeden bieg na 5-1 i bodajże tam z 5-6 punktów ujeździł. Jest to poważny przeciwnik i od niego nie wymagaliśmy dzisiaj więcej.
Chciałbyś, żeby kangury więcej zrobiły.
Natomiast wydaje mi się, że trzeba przeanalizować, kto zawalił mecz, kto jakim sprzętem dysponuje i nie popełniać tych błędów. Wydaje mi się, że tak myślę po cichu sobie, że Henka na twardym torze chyba byłby lepszy.
Tyle Tomasz Gollob, dziękujemy uprzejmie za parking w dniu dzisiejszym.